Kwarantanna. Nuda. Nic się nie dzieje. Nie ma co robić. Każdy siedzi w domu. Chłopaki z ekipy też u siebie, ze swoimi rodzinami. O, jakoś, nie wiem, coś poczytać. Takie okulary. trzy D nawet. Czołówka. Hej, z tej strony Jay z ekipy My tu tylko gramy. Taki wstęp, jaki przed chwilą widzieliście, mogliby powiedzieć nasi pradziadowie. Ale my w obecnej sytuacji i czasach jedyne co musimy, to siedzieć w domu. Okej, jest to nieco uciążliwe, ale chwila wolnego i siedzenie w domu to w końcu czas, żeby uporządkować parę rzeczy. Przez ostatnie dwa lata próbowaliśmy przygotować sobie zaplecze techniczne, żeby móc ogarnąć i nasze studio, to znaczy pomieszczenie, które wynajmowaliśmy, żeby przerobić je na studio, w którym będziemy nagrywać fajne odcinki o strefie retro. No i prowadziliśmy Instagrama, na którym głównie wysyłaliśmy powiadomienia, gdzie mogliście dostać grę za free albo bardzo, bardzo tanio. A my nie mieliśmy nigdy czasu ogarnięcia naszego kanału na YouTubie. To znaczy nic nawet nie wypuściliśmy. Niektóre odcinki jeszcze czekają w montażowni, czy jak byłem u Micha, czy jak z Michem i Gratusem byliśmy jeszcze w studiu. Hmm. Nie mam przy sobie żadnego grabera, żeby przechwycić obraz i dźwięk z PlayStation dwójki albo jedynki, trójki nie mam. Nie mam mocnego kompa, a nie ma też przy mnie chłopaków, którzy mają sprzęt, więc coś retro na pececie. Powołuję do życia nowy program. Gry, w które zawsze chciałem zagrać, ale nigdy nie miałem na to czasu, bo po prostu inne przeciwności losu mi w tym zawsze przeszkadzały. Nie. Wymyślanie nowego, nowej nazwy, która byłaby oryginalna, przykuwająca, bym zagrał! Są takie gry retro, w które chcieliście zawsze zagrać, ale nigdy nie było na to czasu. Albo są takie gry retro, o których dużo słyszeliście, ale nigdy nie mieliście okazji ich sprawdzić. Ostatnio właśnie podczas robienia porządków natknąłem się na numer Klika z dwutysięcznego roku. Nie byłoby w tym nic fascynującego, ale była tam jedna reklama. Może krótkie wprowadzenie do gry? Aj, Daikatana. Jeden z najbardziej wyczekiwanych tytułów późnych lat dziewięćdziesiątych. Kamień milowy w rozwoju gier F P P i objawienie na miarę pierwszego Wolfensteina trzy D. Przynajmniej według jego twórcy, Johna Romero. Pochód chwały Romero zaczynał się w id Software, w którym współtworzył wspomnianego Wolfa, serię Doom i rewelacyjnego Quake'a. To znaczy pierwszą część.
Splendor chwały nieco podbił poczucie jego własnej wartości. Zdecydował się porzucić id, zrobić papa Johnowi Carmackowi i założyć własne studio. Ion Storm. Daikatana rozchwalał jako powtórne nadejście Mesjasza, przechwalał się kolejnymi demami technologicznymi i ciągle przekładał datę premiery. Reszta jest legendą. A Daikatana okazała się pomyłką. Długo szukałem numeru, gdzie byłaby Daikatana ukazana na okładce. Pamiętam, że chyba fraza już na początku była taka spoilerowa. Daikatana to pomyłka.
Taka, taka fraza była właśnie na okładce.
Tutaj ogólnie w tym numerze kurde, no jest spoko, bo jest M D K dwa, Star Wars Jedi Power Battles. Kojarzycie taki w ogóle tytuł? Star Wars Episode jeden Jedi Power Battles. Kurde, w ogóle spoko. Może, może bym zrobił taką archiwalny przegląd prasy, to by było super. Ale nieważne. Nigdy nie miałem czasu sprawdzić Daikatany. Nigdy w nią nie grałem. Czy przekona mnie do siebie? Czy Daikatana nie była pomyłką? Czy Daikatana to jest dobra gra? A może wszyscy się po prostu mylili? A może po prostu ona mi się spodoba i stwierdzę, kurde, całkiem spoko, o co im wszystkim chodziło. Nie będziemy grać na żadnych modach ani współczesnych usprawnieniach. Cofamy się do ery cztery na trzy. Dobra, nieważne. Idziemy. Okej, jesteśmy na sklepie Goga i sprawdzę sobie Daikatanę. Daikatana graj. <laughs> Lubię to. Wchodzisz i pierwsze co widzisz, to do wyboru masz trzy stopnie trudności. Nie ma... Kurczę, jak jest menu, to powinno wyskakiwać w pierwszej kolejności jakieś... New game. Are you sure? Yes. Okay. Go on. A tu nie masz. Ronin, Samurai, Shogun. Od razu. Single player, multiplayer. No okej, dobra. Hmm. Relaksacyjne dźwięki. Weźmiemy Ronina. Pierwsze co? I ładujemy pierwszą mapkę. <laughs> Słyszycie ten dźwięk? To jest miód dla uszu. Ciekawe, czy wszystkie wczytywania etapów będą przy tym niezłym akompaniamencie. Dobra, więc mamy tak. Świat przyszłości. Mhm, no, jakieś dojo futurystyczne. I jego samotnego, milczącego bohatera. Ohoho. Czekajcie, to jest rok dwutysięczny. Kurde, czy tak wtedy wyglądały postaci w grach komputerowych?
Dobra, co wtedy wyszło? Mieliśmy Diablo dwa, Deus Ex, Counter-Strike, The Sims, Hitman, mm, No One Lives Forever, eee, Code Veronica, Spider-Man. Kurde, trochę tych gier wyszło, to jednak hmm, Soldier of Fortune nawet wtedy wyszedł. Dino Crisis dwa, w którym miał wprawdzie prerenderowane tła, ale no... Dobra, pierwsze co, bo nie wiem, czy taryfa ulgowa należy się tej grze z powodu grafiki. Chyba nie, ale dobra, zobaczmy gameplay. W każdym razie znowu jesteśmy przy wyborze od razu difficulty. Wybieram Ronina i będziemy teraz słyszeli. Nie wiem, kto to wymyślił, żeby taki <laughs> dźwięk gry wrzucać do ekranu ładowania, ale nieźle. Okej, dobra, mamy tutaj grubo ciosane bloki, świat przyszłości. Dobrze, że są zacieśnione kadry. Mogli oszczędzić troszeczkę na modelowaniu całego miasta. No i dobra, mamy grubo ciosaną postać. Mm, motion capture, dynamiczne ruchy kamery. Jeżeli nie możecie sobie pozwolić na dynamiczne ruchy postaci, to zróbcie na dynamiczne ruchy kamery.
Pardon the interruption, Miyamoto-san. There is a visitor waiting outside. Refuses to identify himself. Will only speak to the proprietor of the school. Also, Tanaka-san left a message earlier complaining about the injuries to his son.
Okej, czyli koleś jest przed wejściem, ale w świecie przyszłości nie
He...
I should have stayed in bed.
można po prostu wyświetlić jego podobizny.
Let me guess, Miho. It's my landlord at the door, right?
Like I said, the visitor would not give his name.
Mhm.
Did Mishima-san send you? Tell him I'll have his money by...
Uh, not here. They may be watching.
They? They who?
Dobrze, że szepczesz, starcze.
Come, let's take a stroll. I promise you it will be worth your time.
Co to po co, po co mają iść na spacer? Lepiej, żeby sobie siedzieli?
Centuries ago, the shogunate Mishima ruled over our people with an iron fist and a bloody sword.
No. What the fuck? Co się stało? Co to jest za wprowadzenie do gry, no? Ja się dowiedziałem, że jest jakiś magiczny... O, dobra, ktoś mnie będzie szukał. Tu jestem. Widzicie mnie? Nie. Dobra, czego dowiedzieliśmy się we wprowadzeniu? Jest jakiś magiczny miecz. Magia to jest zawsze wygodne wytłumaczenie, ale jest jakiś magiczny miecz, którego mamy iść poszukać. Przy okazji znajdując córkę Ebihary.
Co, co to? Dobra, okej, nieważne, mniejsza z historią, tak? Film wprowadzający to nie jest nic specjalnego. Dobra, w każdym razie mieliśmy genialny plan, żeby włamać się do jakiejś tajnej, mega pilnie strzeżonej fortecy. Chcieliśmy się ukryć w trumnie, ale nie wzięliśmy ze sobą żadnej broni, tak? Więc okej. Dobra. Jesteśmy w jakichś bagnach. Mieliśmy dojechać gdzieś do wejścia do fortecy. Pierwszy wróg. Komar latający. Trzeba go zestrzelić. Ha, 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 ha. Dobra, tak naprawdę wiem, że w tej grze głównymi przeciwnikami są komary, mechaniczne żaby i inne takie obskurstwa. Jeśli mogę tak powiedzieć. Okej. A, ja wpadłem do jakiegoś kwasu chyba. Czyli to są rozległe bagna. Naprawdę głupio się czuję, jeżeli mam strzelać do komarów. O, czym ty jesteś w ogóle? Jesteś mechaniczną żabą? Okej, dobra, mam iść pewnie tam. Dobra, idziemy tam. <laughs> Rozległy poziom. Będzie co chwilę ładowanie. Pa, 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 pa. Okej. Dobra, zabójcze komary. Gdzie są? Dobrze, że nie jest jeszcze lato. Kurde, nieprzyjemny jest ten dźwięk. Fuck, nie zapisałem. No shit, no nie. Nie mówcie, że będę szedł od samego początku. O, nie idę od samego początku, są jakieś punkty kontrolne. O, źle poszedłem, muszę znowu tam iść. Dobra. Masz żabo. Dobra, żaby, krokodyle i komary. To jest to, co w tej grze zwalczamy.
Ha. Jeśli chcielibyście zrobić jakąś grę i zachęcić ją, czy naprawdę jako pierwszy poziom wybraliście ograniczone bagna, ciasne lokacje, które w żaden sposób nie imitują, że to są bagna, dalibyście ci jakąś kucosiowatą broń, która strzela plazmą czy nie wiadomo czym. Miałem sprawdzić, jak się zapisuje. A, jest save game, po prostu. Save game. Save game. Okej. Ktoś coś mówił, że w tej grze jest... A, unlimited saves. Dobra. Kojarzę coś, że właśnie była taka informacja, że w tej grze trzeba mieć przywilej, żeby zapisać grę. Dobra, przebiegam to po prostu na szybkości. Strzelam do żaby. Bo teraz nie wiem, gdzie mam iść. Dobra, zapiszemy, zapiszemy. Dobra, co ja muszę zrobić? Okej, tu jest pewnie mnie zabije. No nie, więc... No co? Bez jaj. No nie. To jest gra... To jest strzelasz do komarów, naprawdę? O, dobra, tam się zaklinowało coś. Giń. Dobra, zapisać, zapisać, zapisać. Okej. Kurde, jeszcze mam amunicję w ogóle? Tu nie wejdę. Fuck. No nie, no bez przesady. Nie wiem, czy ja tu miałem iść, czy nie. Nie wiem, czy dobrze poszedłem w ogóle. Spadłem gdzieś na dół bardziej bym powiedział i zrobiłem to przez przypadek. Myślałem, że tam trzeba wejść do tej fortecy. Jeśli to jest ta forteca, o której była mowa w fabule, bo nie wiem. Mm, to jeszcze nie tu. Wow, super. Cel. Możemy to zniszczyć? No come on, pierwszy poziom powinien być w miarę prosty, no. Co jeszcze mogę zrobić? Jump attack, use operate, enter mouse dwa. No to enter.
No i nie wiem, gdzie mam iść, no naprawdę. Warning, gdzie ja mam iść? No. Jest alarm? Nie ma alarmu. Jest? Nie ma. Widno? Ciemno. Widno? A. Nie no, trzeba, muszę wpisać poradnik, bo nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Dobra, no pokaż, pokaż mi, pokaż mi, jak to przejść. Koleś chyba miał ten sam problem, bo nie wiedział, co zrobić. A, zaraz, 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 co tam jest? Jak on to otworzył? Fuck, to miał być krótki, krótkie granko, no. Akurat chwila czasu, żeby zapoznać się z Daikataną. Myślałem, że trochę więcej przejdę, a... Dobra, to jest zagadka środowiskowa chyba. Okej, tu prowadzi jakiś... Fuck, zaciąć się na zagadce środowiskowej, kurczę, w Daikatanie. Jak się rozwala te skrzynki? A, to ja mam to zniszczyć po prostu. Co tam? To zaraz wrócę do rozgrywek. Zobacz, tata gra w Daikatanę, widzisz? Jak będziesz już nieco starsza, wtedy razem zagramy. Bo na razie cię przed tym uchronię. Uuu. Daikatana, Daikatana, ho. Okej, wracamy do gry. Krótka przerwa techniczna. Dobra, rozwaliłem przejścia, już wiem, gdzie mam iść. Czyli mam się teraz cofnąć, iść tutaj. Pokonałem zagadkę środowiskową. Idę dalej. Ciekawe, czy to już jest jakieś dalsze miejsce, czy to dalej jestem na początku. N P C, N P C.
O. O. Zadzwonię do Michała.
Siema, Jay.
Ty, Michu, grałeś w ogóle w tego? Grałeś w Daikatanę? Właśnie ją cisnę.
Tak, grałem. Na Romie z Game Boy Color.
Podobała ci się?
Dałbym czwóreczkę.
A, no nic, myślałem, że was zabiorę w podróż do antycznej Grecji, do świata przyszłości, a niestety spędziliście ze mną ten czas ganiając po kanałach i opędzając się od komarów mechanicznych i żab. Więc trochę kiepsko. Nie żałuję, że nie grałem w Daikatanę. Daikatana to pomyłka. Nie podoba mi się Daikatana. Jest, jest, jest nudna. <laughs> Do następnego. Cześć. <laughs>